Cześć siemaneczko, witajcie z tej strony Prezes Fendt Team. Ja witam was oto następnym odcinku z Farminga. Jest to seria, powrót do serii Somsiedzi"na Polskiej Wsi. Jest dzisiaj z nami, jak to tam nick przenika, Kamil, czyli Urban,
Siema, witajcie.
który tam siedzi sobie w 16, jak widać przyczepę wyprowadza.
Tak jest.
A nic.
Jak ty mnie widzisz?
No, przez płot przeszłem, tam przed twoją gospę bardziej.
Przez płot.
A my dzisiaj sobie zaczynamy od żniw. W ogóle zapomniałem sobie muzyczki puścić, żeby była na odcineczku. Ale cóż, już jest puszczona. Jak widzicie, jesteśmy na innej mapie. Mamy trochę inne maszyny, bo kombajny miałem przecież Bizona, a tu wyjeżdżam case'em. Urban zresztą też ma inny kombajn, ale to zobaczycie na jego odcinku. Także już zapraszam do niego. Nie wiem kiedy w ogóle. Ja prawdopodobnie wydam ten odcinek w środę. Nie wiem kiedy Urban będzie wydawał odcinek, który dopiero po tym odcinku będziemy we wtorek.
We wtorek może. Jutro. Nie wiem, zobaczę. No to co za różnica, kto kiedy wyda. Nie? Chyba. Ja nie wiem, bo to będzie mój powrót na YouTube, nie? Więc tym odcinkiem raczej wracam. Mam nadzieję, że fajnie się będzie nagrywać ogólnie. Zobaczymy.
No fajnie na pewno. Czekaj, bo to już mój jęczmień.
Ale ja na te pola mogę jechać z polną drogą, więc blisko jest. Ty kiedy jechałeś? Ty jechałeś asfaltem? Na te moje.
No ja jechałem asfaltem, no.
A polną drogą jest blisko dosyć.
Do sąsiada tutaj wjedziemy się rozłożyć. Ma akurat tutaj skultywowane ciul.
Kurde, nie w tą stronę jadę.
Albo nie, nie będziemy aż tacy chamscy. Zostawimy chociaż na poprzeczniaku.
Nie wiem, czy kosić, czy czekać, czy jechać już zaprowadzić sobie te przyczepy. I zaś u ciebie na odcinku.
Możesz sobie objechać w koło.
Znaczy,
Bo tamte pole i tak jest duże.
no ja zaprowadzę sobie sprzęt.
O, tak troszkę się rozkłada.
I się pobawię trochę shaderami, może coś jeszcze wykminię fajnego.
No, no. <clears throat> Póki jeszcze jest w miarę początek odcinka, to zapraszamy do opisu, gdzie znajdziecie link do grupy Urban Team. O kurde, jak
Kurwa, dawno tam nie byłem.
ten kombajn ten.
Buczy?
Jak odpalam, to buci. Ja mam wszystko na 10. Dobra, mam
A ja miałem wszystko na 100, nie? Właśnie przed tym, dlatego mówiłem ci, żebyś poczekał chwilę.
nadzieję, że nie będzie za głośno.
Kurde, źle pojechałem. Ale może się uda dojechać jakoś. Nie jest tak daleko w sumie. Prawie jestem.
Ja tylko tak ci informowałem, bo jakbyś jechał asfaltem, no to kurde.
No, to jest daleko. Tak. Tam będę jeździł asfaltem, jak będzie <laughs> John Deere jakiś. Ale fajna jest ta mapa, serio, to są takie zakątki fajne.
No dzisiaj trochę pograłem, trochę pogarniałem bardziej i faktycznie jest fajna ta mapa.
Podoba.
Także...
No, to jest taki mój klimat. U ciebie też są takie płaskie tereny, nie? Raczej, bo to jest te same rejony co ja. Chociaż no inne to trochę... Znaczy pewnie trochę, u mnie też są trochę górki, ale...
Raczej troszkę większe są te górki u mnie, wiesz.
U mnie też są górki, no ale jednak...
Nie są jakieś wielkie, ale troszkę są.
No to u mnie też właśnie tam... No dwa pola mam takie trochę, takie górzyste.
Znaczy górki. A bardziej jak są pola płasko, to mam bardziej takie zagłębienia, gdzie jest niżej i tam woda stoi.
A to ja tak nie mam właśnie. I zagłębień.
No. Albo mam jedno pole, gdzie górki są i tam jest ziemia piąta klasa, jest piasek.
No bo to jest chyba mapa na Wielkopolsce robiona. Chyba wzorowana. Tak mi się wydaje. No bo taki płaski teren, więc...
No, tak jak się nazywa ta mapa, tak samo jest w realu. Wola Brudowska, tak się nazywa miejscowość.
Muszę zobaczyć, mam kilometrów do tego.
Jest, bo akurat przez przypadek jak zamiast pobierać, to ja na Google Mapy wpisałem i wyszło i jak popatrzę sobie na tą mapę i na mapę w goglach, to podobnie drogi są rozłożone, nie wiem jak pola, na polarych nie zwracam uwagi, ale...
O kurwa, daleko.
Ile masz?
To jest pod Warszawą.
No, to nie jest Wielkopolska, mordo.
380. 380. Mazowieckie.
Ja do Warszawy najkrótszą drogą mam chyba 350.
Nie, 380. <clears throat>
Ogólnie widzę, że... O kurde. Tu jest taka kuźwa górka dziwna. Później jakoś sobie to dokoszę. No ale kurde.
No myślałem, że Wielkopolska jednak. Trudno. Jademy dalej.
Jakoś sobie to ominę bardziej. Bo to jest taka dziwna górka tu na końcu pola. I kombajn, wiadomo, duży header i nie będzie aż tak dobrze zbierał. Duży header, bo to już jest 6,1 metra. Urban chyba ma... Ty też masz 6,1, nie?
6-1.
Także podobne kombajny mamy.
No.
A jaki masz zbiornik pojemnościowo?
A nie wiem nawet. Ci nie powiem.
Mógłbyś sprawdzić na szybko.
Zaraz ci powiem.
Jednak ci powiem. <laughs> Zbiornik mam... Gdzie to piszę? 8000.
To troszkę większy od mojego. Czyli mógłbym wziąć zbiornik tam ponad 10 tysięcy litrów, ale wziąłem z mniejszym zbiornikiem i mam 7300, prawie 400. Coś takiego. Także nie ma tragedii. I tak te mniejsze przyczepy, co mam, to dwie przyczepy, to dwa zbiorniki i mam przyczepy zasypane. Tak widzę, że te dwie przyczepy na pewno będę miał zasypane z tego pola. W sumie z tych dwóch pól, bo tutaj sobie kupiłem dwa obok siebie. Czemu tu tak? Tu od razu przy miedzy łapię, że te pola nie należy do mnie, czy co? Czy jest coś nieurośnięte, czy sąsiad coś tu mi wsiał? Ej, no centralnie.
Co nie miałem skosić?
No.
A co, cały header czy kawałek?
O, dobra, teraz idzie. Musiałem podnieść, wyłączyć i włączyć jeszcze raz i teraz idzie.
Może mapa ma coś w sobie.
Nie wiem, ale teraz jak będzie słoma zebrana, to będę nawoził obornikiem, później zaoram, także nie powinno być żadnych problemów. A jak sąsiad mi wjedzie siewnikiem na moje, to go zatłukę.
<laughs>
Się z nim rozliczę. No. Nie wiem, co to za sąsiad, ale jak troszkę zarobimy, to od niego to odkupimy, mam nadzieję, jeśli będzie sprzedawał. Fajnie by było, bo tutaj chcę... Tutaj jak widzicie dwa pola udało mi się odkupić koło siebie tak, i akurat mamy na obydwóch jęczmień, także spasowało. No i także jak nawiozę obornikiem, to będziemy je sobie złączać, żeby było takie jedno fajne, fajnie, fajnie, fajnie. Z 5 metrów do końca okrążenia mi zabrakło. Centralnie.
Ja wyjeżdżam kombajnem. <clears throat>
Ja się depam właśnie idealnie do 60. Sobie najpierw podjedziemy tymi mniejszymi przyczepami, później jak zbraknie, tam z tyłu stoi dwunastka z tą demką, taką większą.
W ogóle nie liczyłem, ale na obydwa zestawy podobnie chyba wchodzi. Bo tutaj na tą przednią... Nie, inaczej wchodzi. Bo na tamtą tylnią wchodzi 5, na tą przednią wchodzi 7. Także tutaj mamy 12 ton, a tam mamy 17, także tam demka jest lekko większa. My już sobie pędzimy. <clears throat> Jedziemy sobie tym tutaj wjazdem. Tutaj co chwilę są wjazdy, bo tutaj jest ten rów taki dość duży. Tutaj gdzie sobie kupiłem pola. Oj kurde. Bym wjechał w wózek. Puścimy sobie tura, żeby nie zahaczyć o rurę.
Sorry.
Sobie zgasimy 60 na razie. Tutaj jeszcze na pewno z dwa okrążenia mamy, czyli tutaj jeszcze z dwa zbiorniki będą, także ten zestaw jednak nie starczy nam, z tego co patrzę. A raczej te pole zdążymy skosić w odcinku, bo mam nadzieję, że takie po 25 minut będziemy robić mniej więcej odcinki, nie?
No.
No, także zdążę sobie na luzie. Ty pszenicę będziesz na słomę ciął, nie? Słomę będziesz, czy sieczkę będziesz walił?
Słomę. Właśnie na razie chyba sobie pozwożę to koło domu gdzieś tutaj. A później może to sprzedam, bo za obornik będę wymieniał chyba.
Możesz mi podwieźć, ja mam dosyć już mi świnie naprodukowały tego obornika. Także mogę ci tam... Dogadamy się, nie?
Spoko. Dobra, czekaj, sobie to zamknę.
Kurde, mole. Nie wiem, co tu jest. Dobra, ciul. Wiem, że to trochę nierealnie wygląda, bo normalnie by kombajn skosił to.
Ale fajne jest to pole. 141. Tak między płotami. Poczekaj.
Tam w tej wiosce.
No. Ja lubię takie pola. <clears throat>
No ja najbardziej nie lubię takich trójkątów. Wiadomo, pola mam takie trójkątne, to... Tylko że to było pierwsze pole, jakie w ogóle mój ojciec miał. Hektar 70 w takim trójkącie się zaczynało, a teraz już jest stówka. Także ładnie. Nie?
No.
O nie, ktoś do mnie pisze na Discordzie. Dobra, odpiszę mu po odcinku. Wiem chyba kto to nawet pisał. Nie patrząc, bo też na Mesiu do mnie kilka osób napisało. <clears throat> Ty prasę masz, nie?
No.
Ja sobie prasy jeszcze nie kupiłem i prawdopodobnie to będzie jeden z pierwszych nowych nabytków, jak będę kupywał. Myślę, żeby nawet tego presowania słomy na teraz na następny odcinek nie zostawić. Także już w następnym odcinku raczej będą jakieś nowe nabytki, o ile będzie dobra cena na jęczmień i uda mi się go sprzedać. Świni też mogę trochę sprzedać, także ewentualnie troszeczkę kredyciku jeszcze zaciągnąć, bo mamy troszkę kredyciku, bo wiadomo, kombajn jest inny, większy. Drugie gospodarstwo, gdzie mam postawione świnie, jest nowszy budynek do świń, także trzeba było troszkę zaciągnąć tego kredyciku, żeby jakoś to postawić i kupić. <clears throat> Myślę, że w najbliższych odcinkach tam na tamtego na tamten, no, gospo ze świniami pojedziemy. Prawdopodobnie mam już to zaplanowane, jak i co po kolei będzie robione. Także Wtedy zobaczycie tamto gospo, jak znowu musiałem je stworzyć w farmingu. Ale powoli lubię takie tworzenie pól we farmingu. Fajnie to teraz zrobili, że można ten teren rzeźbić i w ogóle, także... Nie wiem, ty trochę się bawiłeś w farmingu tym tworzeniem takiego czegoś?
Co, gospodarek?
No.
Gospodarstwo? No, bawiłem się. Budowałem sobie tam, spoko.
Mi się spodobało
Gdzieś tam sobie coś tam budowałem.
i tak jak na poprzednich sąsiadach zrobiłem sobie gospo taki tu teraz musiałem sobie stworzyć gospo ze świniami i fajnie nawet wychodzi. Widzę, że już pierwszy zestaw będzie pełen, bo jeszcze mi to na zbiorniku teraz zostanie. Dobrze, że tak jęczmień sypie, przynajmniej będę miał co sprzedać. Ty pszenicy ogólnie chyba będziesz miał od ciula, bo masz dwa duże pola pszenicy, z tego co zauważyłem.
No, trochę będę, ale ja na razie nie sprzedaję.
No to...
Czy duże pola? No takie średnie. Normalne w sumie.
No nie wiem, jak na początek to duże.
Nie.
No dobra, nie będę się sprzeczał. Nie będziemy się kłócić na odcinku.
<clears throat> Dam radę. Tu, ja chcę takie maszyny tutaj mieć duże, że chłopie.
No ja też. Znaczy kombajn myślę, że ino raz jeszcze będziemy zmieniać. Czekajcie. Ostatnio miałem na lekcjach. Muszę ustawić motowidła na 2/3 wysokości zboża. Tak mniej więcej. Miałeś kiedyś w szkole ten ustawienie kombajnu?
Co?
Miałeś kiedyś już w szkole ten, no, uczyłeś się jak ustawić odpowiednio kombajn do koszenia?
No to tam miałem na tym, na kurs, na kombajn. Może prawie na kombajn?
Czy nie masz?
Nie, nie mam, ale ja normalnie na lekcji to miałem.
No to ja miałem na kursach.
Jak ustawić. Kurs w trzeciej klasie mogę robić. Chyba.
No ja teraz robiłem, no ja w tym roku robiłem chyba, no. A w zeszłym to roku było? Czekaj, niech pomyślę. Ja robiłem koniec drugiej klasy.
Ja nie wiem, jak to teraz wyjdzie.
Bo niby nie mogłem, ale... Bo nie miałem 18 lat.
Mhm.
Ale miałem uprawnienie na ciągnik i powiedział, że mogę. A papiery dostanę dopiero jak będę miał 18 lat. O, tak to wyszło. I papiery dopiero mi przysłali tam w czerwcu, nie? Po urodzinach.
To widzisz. Ja dopiero mam urodziny w październiku, także kiepsko. Przed chwilą dopiero co miałem 17. Nie? Ile? 22 dni minęło od moich urodzin. Dokładnie. Także dość niedawno dopiero dobiłem do 17 lat.
No. No.
Niestety to jest ten ból.
Czemu? Ciesz się, hopie.
No ale już ten, z mojego rocznika większość ludzi już będzie miało B i będą se śmigać samochodami, a jeszcze nie.
Tam.
Chociaż, no, jeździć już jeżdżę, nie?
<laughs> Widziałem.
Nielegalnie, ale... To najlepsza raz dojechałem do szkoły samochodem. I później wracałem i nagrywałem snapa. I jedną ręką trzymałem kierownicę przy 180.
O kurde.
I sobie nagrywałem normalnie snapa, nie?
Tyle jest. To ja tyle jeszcze nie jechałem.
A ja ścigaczem jechałem 250.
Ja tam gdzieś 150, ale to w Niemczech, nie?
No w Niemczech jeszcze.
Na niemieckich autostradach. Wiadomo, że w Niemczech, nie? Że nie w Polsce.
No ja w Polsce.
<laughs> Nie mów, że w Polsce. W Niemczech się jeździ tak szybko.
No, no.
No to masz autostrady bez ograniczeń chyba, nie?
Dobra.
Czy tam 200 chyba jest.
Sobie na szybko jeszcze skoczymy, 60 odstawimy. Plandeki naciągniemy na przyczepki. Odstawimy ten zestawik i przyjedziemy dwunastką po resztę zboża. No ten zestawik wchodzi prawie 13, także nie jest tak źle. Myślałem, że 12 będzie wchodziło.
No ale tak te większe pole są w oddali, to chyba będę jeździł dwunastką, a nie 60, bo nie będzie mi się chyba chciało jechać. Z opryskiwaczem no to będę musiał, bo opryskiwacz jest troszkę mały, żeby jechać dwunastką. Nie? Ty też będziesz raczej tym, bo ty masz taki sam opryskiwacz, nie?
Mhm.
Opryskiwaczem będziesz jeździł 60 raczej, nie?
No, nie, albo Zetorem zobaczę jeszcze.
Nie, nie, na razie dwa ciągniki, ale nawet jak dokupię ten, co teraz mam w planach, to i tak prawdopodobnie 60 będę jeździł z opryskiwaczem. Najbardziej będzie pasowała 60. I tutaj mamy stać taką... Co tam może odpalone? W kombajnie może odpalone warioty?
Nic. No. Sam ryk, wiesz.
Na całe twoje gospo oświetla. A wsiadłem do dwunastki, tak patrzę, coś u ciebie się świeci i header widać. <clears throat> Ale nic, zapitalamy naszą dwunastką. Ładnie wyglądającą. Trochę odremontowana jest. I przynajmniej nie przestawia się, jak jest zgaszona w garażu. Bo tam co mieliśmy na polskich polach, tą dwunastkę co miałem, to ona w garażu jak ją zgasiłeś i miała lekko skręcone osie, to się sama przestawiała w garażu. Także fajnie, fajnie się bawiła. Ty dawałeś jakiś mod na kamerę w tym, w traktorach?
No, bo jak się odwracasz, to jest inaczej.
No. Bardziej na bok jeszcze się patrzysz.
No, fajne to jest, nie wiem. Czy...
Chyba wiem. No jest fajne, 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 fajne. Tak samo jak fajne jest to na ten dźwięk z opon. Przy dużych prędkościach. Nie?
No, to jest super właśnie.
Fajne teraz modyfikacje powychodziły. I mam nadzieję, że jeszcze jakieś fajne powstaną, bo jeszcze przynajmniej ponoć rok ma być do następnego farminga. To akurat ci od modów mogą się wykazać jeszcze.
Bo teraz raczej większość graczy sobie urozmaica modami tą grę, żeby im się jeszcze chciało grać w tą 19. Także dobrze, jak jeszcze kilka takich fajnych modzików wyjdzie. Nie wiem, co jest z tym zbożem w tych kilku miejscach, że tak nie skosisz, a pod innym kątem podjedziesz i skosisz. A ciul, mamy ostatni przejazd. Nawet na 1/3 headeru mamy. Ile mamy ogólnie pokosów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siódmy robię teraz. No. Myślę, że troszkę belek tutaj będzie, bo już słomy nie mam nic u świń. Także obecnie nawet nie produkują obornika, jedynie gnojowicę, której już mam w miarę dużo. Ty będziesz chciał ode mnie brać też gnojowicę?
No, jakbyś mógł dać.
No tylko nie wiem, czy będziesz chciał jeździć tą twoją beczką.
No tak wiesz, dla pizzu kupione.
<laughs> Dla picu, no chyba mi się zdaje, że dla picu. Nie wiem, czy ile ona mieści? 2,5 tysiąca litrów?
Nawet nie wiem.
Chyba coś takiego z tego, co patrzyłem. To nie wiem, czy by ci się niemu chciało uwracać. Ja dzisiaj patrzyłem, bo chcę sobie kupić 14 tysięcy litrów beczkę, lecz myślałem, żeby na początek kupić taką 10 tysięcy litrów, lecz nie ma żadnych fajnych, także jednak będę musiał kupić już tam 14 tysięcy litrów. Wiadomo, już będzie na zapas, już na większość serii nie będę musiał jej wymieniać przynajmniej. Dobra, my skończyliśmy koszenie owsa. Jakiego owsa? Jęczmienia. Przepłaszam. Także wysypiemy sobie i zakończymy. Miniaturkę będziemy czas robić i finito. Mam nadzieję, że dzisiaj jakość filmu będzie dobra, bo sobie zmieniłem. Bo miałem ustawione w OBS-ie na 25 tysięcy bitrate'u przy nagrywaniu. No to jest niepotrzebne, przecież i tak na 1080p i w 60 klatkach chyba wystarczy 10 tysięcy bitrate'u. Także nie wiem, po co miałem ustawiony taki duży bitrate na nagrywanie.
No ale cóż, ja w tym odcinku też by było na tyle. Zapraszam na następny odcinek do Urbana, na kolejne żniwa. No i co, do następnych odcinków. Na razie, trzymajcie się, cześć.
Na razie, cześć.